Cześć, tu Ewa Zychowicz.
Cześć, tu Estera Wiazowska.
Zamierzamy wspólnie z Esterką prowadzić od 17 listopada Szkołę dla Rodziców. Będą to spotkania w piątki. Plan jest, że będziemy zaczynać o 17:30, kończyć po 3 godzinach o godzinie 20:30. Przez 10 tygodni, 3 godziny. Estera, myślę, że zacznijmy od tego, że projekt Szkoła dla Rodziców powstał w oparciu o książkę.
Tak, powstał w oparciu o książkę Jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły, jak mówić, żeby dzieci nas słuchały. Troszkę też w oparciu o książkę Gordona Wychowanie bez porażek. To są książki, które są na rynku polskim znane już jakiś czas. I na podstawie tych książek dawno, dawno temu w Poznaniu Zofia Śpiewak z zespołem swoim to były takie pierwsze osoby, które podjęły się stworzenia cyklu właśnie kursu Szkoła dla Rodziców. Wtedy to miało jeszcze tytuł Szkoła dla Rodziców i Wychowawców. I na podstawie tych książek powstał bardzo ciekawy, bardzo głęboki i dotykający ważnych aspektów życia kurs adresowany do osób dorosłych, które mają własne dzieci, które pracują z dziećmi, które myślą o posiadaniu dzieci. Jest to kurs, który ma na celu, nie są to treści psychoterapeutyczne, są to treści psychoedukacyjne, więc my po tym kursie czujemy się trochę pewniejsi, trochę spokojniejsi, trochę uspokojeni w tym, że nie tylko my tak mamy ciężko i nie tylko my się bijemy <laughs> z własnymi myślami, co ze mnie za rodzic. Bardzo fajna tematyka, głęboka, szeroka też, bo dotycząca rzeczywiście jakby wszystkich wyzwań rodzicielskich, takich jak nagrody, jak kary, jak role w rodzinach, jak właśnie wspieranie, jak usamodzielnianie dzieci, więc wszystkie rzeczy, które tak naprawdę każdego rodzica gdzieś tam spotykają na jego drodze, ale jest to zrobione też w taki szalenie praktyczny sposób. Ja znając i czytając książki wiem, że to jest coś takiego, że po prostu się czyta i się przyswaja tą wiedzę, gdzieś się ją tam łyka i upycha w pamięć długotrwałą. Natomiast silną stroną tego kursu jest zaangażowanie wszystkich na miarę oczywiście gotowości każdego uczestnika, ale w taki sposób, że to coś zmienia. To coś zmienia nam i to coś zmienia jakby w naszym kontakcie z naszymi najbliższymi.
Jesteśmy obie po kursie trenerskim. Był bardzo intensywny, trwał tydzień od 9 do 18 z Kasią Komaszewską. Kurs był organizowany przez Stowarzyszenie Szkoły dla Rodziców.
Szkoła.
I myślę, że dla mnie, wiesz, było bardzo takie zaskakujące to, że trochę myślałam sobie, że dobra, idę po narzędzia, po konkretne rzeczy i teraz mi powiedzą i ja to będę przekazywała dalej. Dużym dla mnie zaskoczeniem było takie rzeczywiście bezpośrednie, mocne doświadczenie, bo to się zupełnie inaczej tą wiedzę przyswaja. Myślę też, że każdy, 10 spotkań, różne tematy są podejmowane, tak jak ty mówiłaś, między innymi to są właśnie granice, uczucia, też współpraca, kary, czy rozwiązywanie problemów, konfliktów, też zachęcenie do samodzielności. I to jest dla mnie, wiesz, istotne, że każdy temat porusza też jakiś aspekt mojego rodzicielstwa, ale dotyka też mnie bezpośrednio. Przyniosłam z tego szkolenia taką kartkę, która wisi u nas dzisiaj, taka 100 na 70 o uczuciach, rozpiskę z różnymi właśnie emocjami napisanymi i bardzo też fajna była reakcja mojego syna, który powiedział, że mamo, ja nie zdawałem sobie sprawy, że ich jest tak dużo. Wydawało mi się, że jest radość, smutek, a tutaj cała kartka jest zapisana różnymi emocjami i powiem Ci, że ja też pracuję z dziećmi na co dzień i też często je zachęcam do tego, żeby dzieliły się swoimi emocjami, tym jak się czuły i często jak gdy słyszę na przykład dobrze, to czułam taką irytację, bo mówię, kurka, jest tyle wspaniałych emocji, a dzieci mówią dobrze, no trzeba je tutaj wyedukować. I ja rzeczywiście, wiesz, no z tych wszystkich kartek, tam było, nie wiem, ze 40, z 50 kartek wypisanych, ja rzeczywiście przyniosłam do domu te emocje, bo mówię, też mam taką zubożały język w tym temacie i to też warto rozwijać. Dlaczego o tym mówię? Bo dla mnie to jest takie oczywiste i proste i to jest też, mam wrażenie, że siła tego kursu, że mówi się o rzeczach prostych, no można sobie w każdej sekundzie wygooglować, tak, te emocje, książek też na pewno mamy mnóstwo o emocjach, no mówi się o tym bez przerwy.
Tak. Tak.
Trochę tak z poziomu głowy my wiemy, a tutaj na tym kursie ja mogłam to rzeczywiście poczuć i zacząć też po prostu nazywać, nie?
Tak.
Bo tam wiesz, dwa razy, przecież ty też dobrze wiesz, że dwa razy dziennie i na początku i na końcu dnia też się dzieliliśmy, z czym jesteśmy.
Tak. Tak. Z czym się zaczyna i z czym się kończy.
Tak, i rzeczywiście tą kartkę, no bez przerwy ona była u nas w użyciu i cały czas z tego korzystaliśmy. To weszło mi, tydzień, ale naprawdę jestem, wiesz, taka czuję się bardziej, że wiem, że umiem używać tych słów, które zawsze gdzieś w okolicy bliziutko były.
Były. Tak, i były dostępne. Zatrzymało mnie to, co powiedziałaś, że przyszłaś po narzędzia, bo to jest, powiem Ci też znamienne i nawet kiedy rodzice się pojawiają na tym kursie, to przychodzą z gotowymi pytaniami i z gotową potrzebą uzyskania jasnych, klarownych odpowiedzi. Co w takiej sytuacji, co w takiej sytuacji, żeby dostać to narzędzie, żeby dostać ten magiczny guzik bądź tą magiczną różdżkę, która odmieni całą sytuację.
Zaklęcie też, nie?
To zaklęcie, jak to...
Złoty pyłek puszczam i działa.
Tak. I coś się tam dzieje takiego, że odkrywamy, że nie ma jednakowych działań na wszystkie problemy świata, które dotyczą naszej rodziny, że tak naprawdę Chodzi o to, że bliskość, relacje, kontakt z dzieckiem jest czymś żywym i narzędziem jest gotowość, autentyczność, empatia, a nie pewne, wiesz, takie ABCD. Tam nie ma szyfru. I powiem Ci, że to jest takie dla mnie uwalniające, że tam się nie odpowiada na pytania. Tam się odkrywa, że ty jako rodzic sam sobie odpowiadasz na te pytania, że to nie jest tak, że te prowadzące osoby, wszystko wiedzące, wyedukowane, one teraz siedzą i mówią, co należy w tej sytuacji zrobić, co w tej, tylko się zastanawiamy, dzielimy się wyzwaniami, pokazujemy, zwracamy uwagę na różne aspekty i jest ten moment. Ja go często doświadczyłam, że po kilku zadanych pytaniach ja nagle wiem i rozumiem.
Mhm. Myślę, że Mhm.
To się budzi we mnie i to jest to, co ty powiedziałaś też, że to my znamy nasze dzieci, że to my jesteśmy najbliżej ich i że to my jesteśmy specjalistami od naszych dzieci i to jest szalenie wzmacniające rodzica i jego kompetencje, jeśli chodzi właśnie o te relacje z dziećmi.
Myślę, że naszą rolą jako prowadzącej jest też to tworzenie tej atmosfery, takiej, ja to <laughs> nazywam sytuacji twórczej, w której rodzice czują się przyjęci, bo wydaje mi się, że to jest też takie istotne, biorąc pod uwagę nasze historie różne rodzinne, znaczy, no, albo tak staramy się być dzielni, albo wiemy już, że musimy coś tam zrobić, albo też nie mamy do końca z komu się podzielić z różnych trudności, albo często właśnie też słyszymy rady, słyszymy pocieszenia, słyszymy różne, prawda, elementy, które nie do końca są pomocne, które tak jakby nie krzepią naszego serca.
Tak. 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 I nie wzmacniają nas tak naprawdę.
Tak, pamiętasz jeszcze, jakie były te elementy, które generalnie tak na co dzień się z nimi spotyka?
Tak. Tak. Dobre rady, użalanie się, właśnie takie zachęcanie do działania na zasadzie takim lepiej zrób tak, tak, tak i tak i tak musisz zrobić.
Mhm, tak. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I też takie mówienie o sobie na przykład, tak?
Mhm, mhm.
Mówisz, opowiadasz, że tutaj masz taki problem, a ktoś ci mówi, słuchaj, a <laughs> ja to mam tak i tak, a tamta koleżanka to już w ogóle ma strasznie.
Mam gorzej.
Tak, to są te rzeczy, które rzeczywiście nie wspierają.
Mhm.
My się staramy, żeby ten kurs był wspierający, żeby też zakładał taką właśnie atmosferę otwartości na siebie nawzajem, ale też jeżeli jakby istotne jest, żeby też czuć się bezpiecznie ze swoimi historiami, że te historie zostają w tej grupie, w której były wypowiedziane.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to myślę, że też tak ośmiela ludzi, tak, że mogą czuć się też bezpiecznie wysłuchani i nieocenieni.
Mhm. Dla mnie to bezpośrednie doświadczenie właśnie przyjęcia i przeżycia, właśnie nie słuchania rad, tylko rzeczywiście taka akceptacja tego, z czym się mierzę. Zobacz, że to tak na tym kursie wspaniale się ze sobą przenika, no bo to tak, ja dostaję to wsparcie, więc chętnie daję dalej. No daję dalej jako trenerka, ale daję dalej przede wszystkim to, co chcemy zrobić dla <laughs> rodzicom, Pokazać im, że to, co dostają, mogą właśnie dać dalej, tak?
Tak. Tak.
Czyli dzieciom znowu nie dawać rad, nie użalać się i tak dalej, tylko po prostu przyjąć, zaakceptować.
Tak.
I to jest, myślę, że siłą właśnie tego kursu jest też to, że sama doświadczasz, że ojej, na przykład taki dla mnie to była ulga, że to jest to, że jak przyjemnie jest, gdy ktoś mnie właśnie nie ocenia, nie żałuje, tylko po prostu to przyjmie i chętnie dam to dalej mojemu dziecku albo moim dzieciom na zajęciach.
Tak, i tak sobie myślę, że to jest właśnie to, że informacje wszystkie możemy wygooglować, możemy sobie wyczytać, natomiast siłą tego kursu jest to, że my przeżywamy pewne sytuacje, są to scenki, natomiast emocje, które idą z tyłu, są prawdziwe, są bardzo prawdziwe i człowiek tą pamięć emocjonalną ma taką naprawdę dobrą i to się pamięta. Pamięta się to uczucie ulgi, które się dostało w tym momencie, jeżeli ktoś zrozumiał ciebie, kiedy ciebie wysłuchał, kiedy cię wsparł bez oceny i to jest rzeczywiście taka mocna rzecz w tym kursie i to trochę nas jako rodziców rzeczywiście zmienia. Nie wytłumaczenie, nie wyjaśnienie, nie przeczytanie setek książek, jakichś rad i połajanek, tylko zrozumienie tego, że ja takim chcę być dalej, ja chcę to puszczać dalej, tak jak mówiłaś.
17 listopada zaczynamy Szkołę dla Rodziców, ale jeszcze zapraszamy serdecznie.
27 października.
Będzie to spotkanie 0.
Tak, będzie to spotkanie zero dla wszystkich słuchających, dla wszystkich zastanawiających się osób, które myślą sobie, ciekawe jak jest na tej szkole dla rodzica, ciekawe z czym to się je. Chcemy zrobić takie spotkanie, gdzie troszeczkę pokażemy jakby tą energię szkoły dla rodzica, gdzie pokażemy, o co chodzi tak naprawdę w tym cyklu spotkań, o co chodzi nam jako prowadzącym i co się może zadziać z nami jako rodzicami. To będzie takie ogólne spotkanie troszkę o wysłuchaniu i troszkę o tym, jak słuchać nasze dzieci. To mogę już powiedzieć. I tutaj bardzo serdecznie zapraszamy każdego.
Tak. To, co Kasia Komaszewska, o której szkoliłyśmy się obie, powiedziała o spotkaniu 0, to jest taki moment na podjęcie decyzji, że nie chcę, bo to jest bardzo duże też zobowiązanie, no 10 spotkań po 3 godziny, więc też dobrze, jeśli mam w sobie taką otwartość i dobrą decyzję, nie?
Tak.
Że nie wykruszę się po dwóch, po trzech spotkaniach i teraz, gdy przychodzę na tą zerówkę, to mogę właśnie podjąć decyzję, że tak chcę, albo przyszłam, doświadczyłam, no skorzystałam w sumie, bo też tam są takie treści, z których można skorzystać, te psychoedukacyjne, można też przeżyć, doświadczyć, ale można też podjąć decyzję, że nie, to nie jest dla mnie.
Tak.
Więc do tego też zachęcamy, żeby po prostu podjąć tą decyzję.
Tak. Ja osobiście jestem osobą, która rzeczywiście woli czytać książki, woli słuchać wykładów, nie za bardzo dobrze czuję się w takiej roli zaangażowania, bycia uczestnikiem scenek, robienia coś, ale na przekór wszystkiemu to właśnie we mnie najwięcej robi.
I z punktu widzenia takiego jakby osobowościowo introwertyka z takim obserwatorskim sznytem, chcę powiedzieć, że to jest niesamowite, co się dzieje w człowieku, kiedy odgrywa jakąś scenkę i scenka jest nieprawdziwa, scenka jest wymyślona, ale to, co się buduje w człowieku, to, co się buduje mu w sercu, te wszystkie emocje są bardzo autentyczne, bardzo prawdziwe i bardzo, bardzo pomocne.
Mhm. Mhm. Dla mnie te scenki to, wiesz co, były takie naprawdę, tak jakbym na czarno-białym telewizorze oglądała, no bo teoretycznie mogę właśnie czytać książki, czy przyswajać jakąś wiedzę, no w inny sposób, wiesz o co chodzi, że oglądam jakąś scenkę i to jest wszystko czarno-białe.
Tak.
A tu, gdy na tym kursie miałam możliwość właśnie przeżycia, uczestniczenia, wzięcia udziału w tych scenkach, to po prostu takie było mega nasycone kolorem, po prostu ociekało tą barwą.
Tak.
To jakoś tak to wizualnie, wiesz, widzę, że to rzeczywiście jest takie bardzo żywe.
Tak. I to jest takie autentyczne, słuchaj, to jest naprawdę przeżyte i w ogóle badania dotyczące szkoły dla rodziców są takie, że to jest jeden z niewielu programów profilaktycznych, który rzeczywiście spełnia swoje zadanie w takiej zmianie stylów rodzicielskich, że rodzice rzeczywiście po tym kursie coś się zmienia.
Mhm.
Czują się mocniejsi, czują się uspokojeni, czują, bardziej ufają, że tak powiem, sobie i swoim kompetencjom, ale też ta wiedza, którą dostają w taki właśnie szalenie przyswajalny sposób, zmienia też ich podejście do najbliższych. Moja koleżanka, która też jest trenerem, powiedziała mi, że to jest jeden z niewielu kursów, a dziewczyna bardzo doświadczona, 20 lat pracująca w edukacji, psycholog, psychoterapeuta, powiedziała, że to jest jeden z niewielu kursów, który tak dużo wniósł jej zrozumienia odnośnie jej relacji z innymi ludźmi, nie tylko z dziećmi, też z innymi dorosłymi, więc ja to też doświadczyłam jako doświadczona matka, już prawie 18 lat matkuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalej były treści, które mnie zaskakiwały, które mnie poruszały, które mnie w jakiś sposób tak bardzo dotykały i to mnie też zmieniało. I wróciłam, pomimo że no wiem dużo i jakoś to przekuwam, wydaje mi się, na praktykę, to dalej było dużo rzeczy takich, które po prostu zostały mi tak pięknie sprezentowane na tym kursie i to było piękne.
Mhm. A powiedz, dlaczego chcesz prowadzić te zajęcia? Dlaczego? No właśnie, co sprawiło, nie? Że przyszłaś w pewien lipcowy poranek do mnie i mówisz: Ewa, skończyłam taki wspaniały kurs, chcę go prowadzić.
No, ale to powiem ci, że było trochę tak, że ja przyszłam do ciebie, bo miałyśmy coś tam podpisać i tak naprawdę byłam w takiej właśnie jeszcze energii.
Tak. Jakieś dokumenty, tak.
Podpisywałyśmy dokumenty, Ewa miała pół godziny, bo wyjeżdżała gdzieś i ja tak usiadłam i zaczęłam jej opowiadać.
Mhm. Tak.
Zaczęłam ci, Ewa, opowiadać o tym, że byłam na takim kursie w takiej chyba jeszcze energii, w takim zakochaniu.
Ty byłaś już w takiej nostalgii, rzeczywiście zakochanie. To było chyba to, takie uniesienie, ale takie głębokie, wiesz, takie romantyczne, no nie?
Natomiast ja to pamiętam tak, że ty powiedziałaś, weź to poprowadź, to ja ci będę tutaj pomagała. A ja powiedziałam, no nie, nie mogę tego prowadzić jako sama, ja jako sama. Wiesz co, ja bardzo cenię sobie w ogóle wspieranie rodziców. To jest dla mnie jedna z takich, nie powiem, że misji życiowych, natomiast lubię to, lubię ten moment, kiedy mogę się jakoś podzielić i wesprzeć osoby dookoła mnie, bo to jest bardzo trudna rola, bycie rodzicem, bardzo trudna. Moim zdaniem jedna z takich trudniejszych, nie ma prawo jazdy na bycie rodzicem, wiesz, my się uczymy, jak jeździć samochodem, my się uczymy, jak wiesz, jak jakąś maszynę obsługiwać, nikt nas nie uczy obsługiwania tego dzieciaka, nikt nam nie robi, wiesz, takiego restartu i update'u i jeśli sami nie ma próby, tak.
Nie ma próby przed, nie ma nauki długoletniej, a czasem nawet wchodzimy w to macierzyństwo z licznymi zranieniami swoimi, więc też mamy złe przykłady z domu.
Tak, tak. Tak. I to jest taki moment, kiedy ja mam wrażenie, że to wsparcie nie na zasadzie, że to i to robisz źle, ale takie dawanie siły i takiej energii i motywacji do zmiany jest szalenie ważne. I to było tak, że przyszłam do ciebie i ci tak opowiadałam, bo to był też taki moment, że ja znam te treści, ja znałam już je wcześniej, tylko też sama na własnym jakby...
Ale skąd znałaś?
Wiesz co, bo u mnie w poradni jest przeprowadzana szkoła dla rodziców. Ja też brałam udział jakby jako taka osoba pomagająca i też miałam dostęp do tych jakby materiałów jakby związanych z tą tematyką, więc teoretycznie ja to znałam.
Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Natomiast tutaj ja się zakochałam w tej praktycznej stronie, w tym, że mi to coś rzeczywiście też zrobiło.
Mhm.
Ja po każdym dniu wracałam do domu i opowiadałam mojemu mężowi i tak się wręcz rozklejałam nad jakimiś sytuacjami i odkrywałam tak dużo takich niuansów, o których sobie nie pomyślałam wcześniej, a które właśnie teraz coś tam we mnie zrobiły.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w takim to rzeczywiście nastawieniu przyjechałam do ciebie, myśląc o tym, że nie mam drugiej osoby, która by ze mną poprowadziła, bo już też część koleżanek, które znam, które tam prowadzą, już też jest między sobą dogadanych.
Mhm.
No i ty tak wyskoczyłaś z taką informacją, żebym to poprowadziła, to znaczy z taką propozycją.
Mhm. Pedagodzy.
Jak, tak?
Tak, jak Filip z Konopi. Nie, jak zaproponowałaś. Ja mam ogromną otwartość na ciebie. Ty co byś mi powiedziała, to ja po prostu wchodzę w to w ciemno, bo też wiem, w ilu kursach, ile szkoleń przeszłaś, ile masz uprawnień i z drugiej strony wiem, jak cenisz sobie czas domowy i taki spokój. Więc jeżeli ty jesteś czymś zajarana i ty mi mówisz, że ty chcesz, to ja po prostu idę w to w ciemno. Nawet nie do końca wiedziałam gdzie, co i jak. Tym bardziej, że miałam półroczne doświadczenie współpracy z tobą na zajęciach i w życiu się tak z nikim konstruktywnie, no powiem kłócić, ale to nie było to słowo między nami, ale w życiu z nikim tak konstruktywnie nie mogłam się domówić, pokłócić, czy jakoś sporne kwestie wyjaśnić, tak to jest to słowo, wyjaśnić, gdzie mam do ciebie pełne zaufanie i wiem, że ty to przyjmiesz i zrobisz właśnie raczej efekt aha, że ty tak miałaś, niż właśnie pójdziesz tutaj z odsieczą na mnie.
Tak, wyjaśnić jakieś, tak. Tak.
Więc gdy powiedziałaś, że właśnie potrzebujesz drugiej osoby, no to z ogromną chęcią, ciekawością i niecierpliwością czekałam. Czyli to był początek lipca i ja zrobiłam teraz kursy na początku września.
Tak.
No właśnie, września i teraz dajemy sobie chwilę, żeby te treści, no właśnie, też w nas osiadły.
No i teraz ruszamy, tak. Te treści w nas osiadają, ale taki jest plan, że ruszamy z takim kursem i chcemy te rzeczy puścić dalej.
Mhm. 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 Tak, dokładnie. Więc ja myślę, że chcę między innymi dlatego, że jest to z tobą, ale również jest dla mnie naprawdę fascynujące takie obserwowanie człowieka, który się rozwija, który chce, takiego rodzica, który z troską chce po prostu wspierać swoje dziecko.
<laughs> Tak.
To jest dla mnie takie naprawdę kojące. I teraz w mojej pracy pracuję z dziećmi, 10 lat już prowadzę zajęcia i bardzo też to jest chyba taka właśnie ciekawość, ale też z drugiej strony pewność, bo wcześniej nie miałam w sobie takiej pewności, że chcę bardzo tworzyć te sytuacje twórcze nie tylko dla dzieci, ale również tworzyć tą sytuację taką bezpieczną, pełną otwartości dla rodziców, żeby mogli się też rozwijać.
Tak. Ja też, wiesz, mam takie przeświadczenie, że rola rodzica, jak to dziecko się rodzi i my tymi rodzicami jesteśmy już do końca życia. Więc to <laughs> wymaga siły, wymaga zrozumienia, wymaga też takiego uczenia się i pogłębiania w ogóle tej wiedzy. I tutaj naprawdę mam wrażenie, że tak jak w wielu przypadkach istnieją jakieś instrukcje obsługi, tak w cudzysłowie powiem instrukcja obsługi, to tutaj w tym byciu rodzicem czasami wydaje mi się, że rodzice już jak mają dosyć, jak już mają, wiesz, taki guzik awaryjny, to wtedy szukają pomocy, ale nie wcześniej. A siłą tego kursu jest to, że to jest profilaktyka, że to jest taki moment, kiedy możemy się trochę dowiedzieć, trochę przygotować, trochę zobaczyć jakieś działania z boku.
A tu mamy profilaktykę, nie? Też fajnie, nie, przepraszam, że ci wejdę słowo, ale wiesz, cały czas myślę o tym, że fajnie na przykład nie przychodzić właśnie w kryzysie, tak?
Tak.
Że ten kryzys nas czasem tak odcina i właśnie szukamy już wtedy tak z dużą rozpaczą tego rozwiązania.
Tak.
A gdy przychodzimy z taką spokojną głową, no ale też z ciekawością i rzeczywiście potrzebą rozwoju jako rodzic, to te treści zupełnie inaczej przyjmujemy.
Mhm. Tak, tutaj rzeczywiście należy rozróżnić treści psychoedukacyjne, które są w tym kursie od treści psychoterapeutycznych.
Mhm, tak. Mhm.
Jeżeli rzeczywiście się zdarzają bardzo trudne, grube tematy, to myślę, że one wymagają rzeczywiście takiego wsparcia konkretnego psychoterapeutycznego.
Mhm.
Tu nie za bardzo jest możliwość, żeby tak indywidualnie wgłębiać się w sytuację. Jest to bardziej na zasadzie takiego sprawdzania, patrzenia jak na mapę.
Mhm.
Gdzie jestem, co mnie do tego prowadzi, co się dzieje, obserwowania, bycia w tym też w takiej grupie osób, które też mogą cię potrzymać za rękę i powiedzieć, ja też mam dzieci, tak, bo każdy z prowadzących ma dzieci i każdy z uczestników też ma dzieci i wszyscy jesteśmy jakby, no, mamy tutaj tą samą rolę.
Mhm. Tak. Powiedzmy jeszcze o wieku dzieci, czy to jest dla rodziców, bo my rzeczywiście, zobacz, tak chyba się, bo to jest dla wychowawców, dla osób też, które jeszcze nie mają dzieci.
Mhm.
My bardzo tak mówimy o rodzicach, bo rzeczywiście nazwa Szkoła dla Rodziców, więc mogą to być wychowawcy, mogą to być pedagodzy, którzy zaczynają swoją drogę też zawodową.
Tak. Jak najbardziej mogą być.
Mogą to być rodzice z dziećmi praktycznie na każdym etapie.
Tak. I myślę sobie, że jeżeli rodzicowi mającemu malutkie dziecko uda się załatwić opiekę nad tym malutkim dzieckiem i wpaść na te 3 godziny piątkowe, to bardzo wiele zyska, bo przygotuje się na pewne rzeczy. To jest bardzo istotne, natomiast rzeczywiście mi się zdarzało też, że no widziałam osoby, które same dzieci nie posiadają, ale na przykład pracują w szkole i widać było, jak też dużo zrozumienia jest takiego, że nie, tak, no nie mam własnych dzieci, ale patrzę przez pryzmat tych dzieci szkolnych, z którymi mam kontakt, z którymi też chcę nawiązać dialog, chcę współpracować, chcę zachęcić je do tego, żeby do własnego jakiegoś komunikowania siebie. Więc to nie jest kurs, który jakby pewną część osób wyklucza. Są oczywiście ciągi dalsze. Ten kurs, ta szkoła dla rodziców i wychowawców tak naprawdę dotyczy dziecka, natomiast też w ofercie tutaj takiej trenerskiej my tego nie zrobiłyśmy, natomiast Kasia Komoszewska prowadzi też szkołę dla rodziców nastolatków i tam jest bardzo dużo takich treści stricte nastawionych właśnie na kontakt z nastolatkiem, tak?
Mhm. Mhm. Ten wiek. Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli te wszystkie wyzwania dotyczące wieku nastoletniego są tam bardzo mocno wyciągnięte, co nie oznacza, że to znaczy ja jestem mamą dwojga nastolatków i mi bardzo mi fajnie rezonowały te treści z tego kursu, z moimi właśnie też starszymi dziećmi.
Mhm. Mhm. Z tego. Mhm. Tam podtytuł tego naszego kursu, w którym wzięłyśmy udział, to dialog, relacja.
Relacje rodzic-dziecko, dialog i relacje, tak.
Dokładnie. Czyli w tym temacie.
Dialog i relacje, czyli to jest taki fundament, na którym właśnie ten kurs, jakby takie kluczowe słowa, tak?
Mhm.
Czyli rozmawiamy, uczymy się rozmawiać, uczymy się komunikować, budujemy relacje, budujemy to, co jest według nas najważniejsze i jest tam dużo właśnie takiej autorefleksji, takiego myślenia, co ja na to.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Dobrze, kochana, spotykamy się, mam nadzieję, w sali z grupą 10 osób 17 listopada, ale najpierw grupa 0, o której też będziemy przypominać. Przypomnij termin. <laughs> Dokładnie.
27 października.
I są to piątki.
Tak, i serdecznie zapraszamy, nawet jeśli ktoś się tak zastanawia, czy warto,
Mhm. Można przyjść, nas obejrzeć, zobaczyć, co mówimy,
jacy jesteśmy,
<laughs> jakie jesteśmy, czy chcecie z nami spędzić 10 tygodni.
to zapraszamy serdecznie.
Mhm. Zapraszamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.